Tydzień rozpoczynamy świeżo po Elimination Chamber, czyli ostatniego pay-per-view od W W E na drodze do WrestleMania. W tym tygodniu działo się naprawdę sporo, więc nie ma co przedłużać i zapraszam na podsumowanie tygodnia. Show otworzyła mistrzyni kobiet Raw Becky Lynch. Odniosła się ona do zwycięstwa Shayny Baszler na Elimination Chamber. Baszler udusiła tam wszystkie pięć przeciwniczek, zapewniając sobie walkę na WrestleMania. Becky przyznała, że Shayna ma na koncie imponujące osiągnięcia, jednak wciąż jest czarną dziurą charyzmy. Lynch przyznała, że może i jest suką, ale suką, która rządzi tą dywizją. Baszler jest największym zagrożeniem od czasów Rondy i The Man pokona ją dokładnie tak samo, jak pokonała Rondę. A skoro jedna kobieca rywalizacja już była, to czas przejść do drugiej, o tytuł N X T. Na ringu mianowicie pojawiła się Charlotte Flair, zwyciężczyni tegorocznego Royal Rumble meczu. Powiedziała, że Ripley twierdzi, że nie chce być porównywana z Charlotte i Flair przyznała jej rację, bo nikt nigdy nie będzie taki jak ona. Niech Ripley się cieszy hypem, jaki ma, bo ten bardzo szybko minie. Wtedy pojawiła się sama mistrzyni N X T, Rhea Ripley. Charlotte jednak nie dała jej czegokolwiek powiedzieć, ponieważ szybko jej przerwała, mówiąc, że to nie jest N X T, tylko Raw, królestwo Charlotte. Rhea więc nic nie powiedziała i uderzyła Charlotte, po czym po prostu opuściła ring. A skoro kobiece mecze mamy już za sobą, to czas na podbudowę nowego pojedynku. Na Raw pojawił się bowiem A J Styles, oczywiście w towarzystwie The O C. I oficjalnie wyzwał Undertakera na pojedynek na WrestleMania. Taker odebrał już Stylesowi dwie szanse, jednak tym razem to A J będzie górą. Ludzie mogą widzieć w umarlaku legendę, jednak on widzi już jedynie sflaczałego, schorowanego staruszka Marka Callowaya. Styles stwierdził, że żona Takera, Michelle McCool, oszukuje go i go niszczy, a A J chętnie jej w tym pomoże. Za tydzień więc ujrzymy oficjalne podpisanie kontraktu między Stylesem a Undertakerem. Innym zawodnikiem, który postanowił wygłosić dziś swoje promo, był M V P. Stwierdził on, że szuka ludzi do zbudowania stajni, która będzie rządzić tym miejscem. Jedną z osób, którą chciałby poprowadzić, jest Edge. Edge pojawił się na arenie, jednak było widać, że zupełnie nie zwraca on uwagi na M V P, tylko czeka na przybycie Randy'ego Ortona. M V P powiedział, że Edge jak zwykle skupia się na niewłaściwych rzeczach. W końcu zapytał Edge'a, jak tam jego żona. Rated R Superstar nie zamierzał już tego darować i wykonał M V P Speara. Wtedy znienacka pojawił się Randy Orton, zaatakował Edge'a, jednak ten szybko skontrował i wykonał Randy'emu R K O. Edge wniósł do ringu dwa krzesła, jednak Orton szybko się z niego wyrolował. W takim układzie Edge zaatakował M V P dokładnie w ten sam sposób, w jaki Orton zaatakował Edge'a i Matta Hardy'ego. Walką wieczoru tego Raw miało być starcie Setha Rollinsa z Aleisterem Blackiem. Walkę przerwał jednak Murphy, prowadząc do dyskwalifikacji Rollinsa. Seth z pomocą A O P i Murphy'ego zaczął okładać Blacka, jednak na pomoc przybyli Viking Raiders i mistrzowie Raw Tag Team Street Profits. Doprowadziło to do eight-man Tag Team meczu pomiędzy ekipą Rollinsa a Viking Raiders i Street Profits. Po ponad dwudziestu minutach Monday Night Messiah zapewnił zwycięstwo dla swojej drużyny, przypinając Monteza Forda. Po walce na ekipę Rollinsa rzucił się Kevin Owens, którego ci zaatakowali wcześniej tego samego dnia. K O wykonał Rollinsowi stunner, jednak później ten zrewanżował się trzema curb stompami. N X T rozpoczęliśmy walką o tytuł North American między broniącym Keithem Lee a Cameronem Grimesem. Oczywiście każdy wiedział, że Lee musi to wygrać i tak też się stało. Po walce został jednak zaatakowany metalową, chyba metalową pałką przez Damiena Priesta. Na pomoc przybył mu Dominik Dijakovic, wypędził Priesta z ringu i pomógł wstać mistrzowi. Jednak Lee widocznie nie chciał żadnej pomocy, ponieważ natychmiast spowerbombował Dijakovica. Czy był to heel turn? Póki co nie wiadomo, czy heel turn, czy po prostu podbudowa pod Triple Threat na TakeOver w Tampie. A jak wy sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Skoro już mowa o najbliższym TakeOverze, to od dwóch tygodni wiemy już o pierwszej zapowiedzianej walce, mianowicie sześcioosobowym ladder meczu o miano pretendentki do tytułu N X T. Tydzień temu Chelsea Green wywalczyła sobie jako pierwsza uczestnictwo w tym pojedynku. Dzisiaj to Mia Yim i Tegan Nox zagwarantowały sobie udział w ladder meczu, pokonując w solowych walkach kolejno Dakotę Kai i Deonnę Purrazzo. Za tydzień o miejsce na TakeOver zawalczą Candice LeRae i Mercedes Martinez. Na tym N X T doszło również do kolejnej konfrontacji Rhea Ripley z Charlotte Flair. Tym razem to Ripley wygłosiła promo w ringu, w którym prowokowała przeciwniczkę, a Charlotte jej przerwała. Flairówna uznała, że Ripley jest dobra, ale rzuciła się na zbyt głęboką wodę, ponieważ nie jest zwyczajnie gotowa na walkę z królową. Rhea najwyraźniej nie miała zamiaru tego słuchać i wdała się z Charlotte w bójkę, którą niestety przegrała. Na dzisiejszym N X T naprawdę prawie każde starcie miało jakąś stawkę. Kolejnym był pojedynek o tytuły N X T Tag Team między Broserweights a Undisputed Erą, czyli rewanż za N X T TakeOver Portland. Tym razem starcie trwało około dwudziestu minut i doszło w nim do interwencji Grizzled Young Veterans. Próbowali oni rozproszyć mistrzów, jednak nadaremnie, ponieważ Riddle i Dunne obronili tytuły. Czyżby zapowiadał się kolejny Triple Threat match na TakeOver w Tampie? Żółtą tygodniówkę w tym tygodniu zamknęli Tommaso Ciampa i Johnny Gargano. Tommaso najpierw pojawił się w ringu i powiedział, że Johnny obiecał ludziom powiedzieć, dlaczego zdradził Ciampę. Psycho Killer zna powód, jednak chce, aby Gargano sam wyjawił fanom prawdę. Johnny pojawił się na ekranie i powiedział, że zrobił to, bo ludzie obecnie uwielbiają Ciampę, mimo wszystkich rzeczy, których dopuścił się kiedyś. Jest najgorszą osobą w N X T i nie zasługuje na uznanie fanów. Tommaso widocznie nie to chciał usłyszeć i udał się do Gargano, aby sprawić mu łomot. Panowie wdali się w długi brawl po całym Performance Center, gdzie miejsce miała tygodniówka. Bójkę zakończyli na arenie, po tym jak Ciampa wykonał Gargano Death Valley Driver z balkonu na stół komentatorski. Brzmi znajomo, co? Dynamite rozpoczęła walka Cody'ego z Ortizem. Za dwa tygodnie zmierzą się oni w dziesięcioosobowym Blood and Guts, czyli Wargames meczu między Inner Circle a The Elite. Cody został rozproszony na początku walki przez obecność Jake'a The Snake'a Robertsa i jego klienta Lance'a Archera. Pod koniec walki Archer chciał już zaatakować Cody'ego, jednak Roberts go powstrzymał, po czym opuścili arenę. Cody pokonał Ortiza, a po walce został zaatakowany przez Santanę. Na pomoc przybyli Kenny Omega i Matt Jackson. Na ekranie pojawił się wtedy Chris Jericho w obstawie Jake'a Hagera i Sammy'ego Guevary. Powiedział, że za dwa tygodnie Inner Circle zniszczy The Elite, po czym pokazał powalonego Nicka Jacksona z głową przygniecioną drzwiami garażowymi. Kenny, Cody i Matt pobiegli na pomoc, jednak ekipa Chrisa zdążyła się już ulotnić. Kolejną walką był tag team match między Hikaru Shidą i Kris Statlander, a mistrzynią kobiet Nylą Rose i Beą Priestley. Walkę wygrały Rose i Priestley po tym jak mistrzyni przypięła Hikaru Shidę. Nyla została jednak zaatakowana po walce przez swoją partnerkę, która podniosła tytuł kobiet, dając jasno do zrozumienia, że ma ochotę zawalczyć wkrótce z Rose i zostać następną mistrzynią. Swoją pierwszą walkę jako stajnia zaliczyli dzisiaj uformowani tydzień temu Death Triangle, czyli Pac, Rey Fenix i Pentagon Junior. Zmierzyli się oni z Joeyem Janelą i Private Party. Oczywiście nowa frakcja wygrała walkę, po czym zaatakowali oni swoich przeciwników. Na pomoc przybyli Best Friends i Orange Cassidy, których Death Triangle powalili tydzień temu. Dowiedzieliśmy się, że za tydzień Chuck i Trent zmierzą się z Lucha Bros. Swoją drogą to całkiem ciekawe, że na początku Orange Cassidy był taką maskotką Best Friends, a teraz jest przedstawiany trochę jak ich lider. Czy to tylko moje wrażenie? W walce wieczoru Chris Jericho i Sammy Guevara zmierzyć się mieli z Adamem Page'em i jego tajemniczym partnerem. Okazało się, że Hangman nie wybrał partnera i Dustin Rhodes został nim na własne życzenie. Zwycięstwo swojej drużynie zapewnił Adam Page po tym jak przypiął Guevarę. Po walce razem z Dustinem zostali oczywiście zaatakowani przez Inner Circle. Na pomoc przybiegli Cody i Kenny, jednak nie osiągnęli wiele. Hager miał już wykonać Page'owi taki powerbomb, jaki zaserwował Moxleyowi tydzień temu, jednak na pomoc przybył Matt Jackson. Pokazał jednak Hangmanowi, że nie jest tu dla niego i sprezentował mu potężnego fuckera. I przez ten moment nieuwagi Inner Circle znów zdobyło przewagę i zakończyło Dynamite triumfując. W tym tygodniu SmackDown z powodu wirusa zostało przeniesione do Performance Center i niestety odbyło się bez udziału publiczności. Na samym początku show dostaliśmy nawet specjalną informację od Triple H'a, który przyznał, że ten epizod SmackDown będzie inny, ale poprosił widzów, abyśmy po prostu przez te dwie godziny Spróbowali zapomnieć o tym, co się wokół nas dzieje i zwyczajnie cieszyli się rozrywką. Show rozpoczęliśmy pojawieniem się Sashy Banks i mistrzyni SmackDown Bayley. Powiedziały one, że nieważne, ilu fanów znajduje się w publiczności, mogą to być tysiące, mogą to być setki i może ich nie być wcale, ale one wciąż są na szczycie tej dywizji. Zaczęły wypytywać, gdzie jest teraz Paige, która była zapowiadana na to SmackDown, a Michael Cole poinformował, że napotkała problemy podczas podróży i nie mogła tu dotrzeć. Na arenie pojawiły się Alexa Bliss i Nikki Cross. Wyzwały one Sashę i Bayley do walki, na co te się zgodziły. Po ponad dziesięciu minutach walki Banks udało się zmusić Nikki do klepania, dzięki czemu zagwarantowała swojej drużynie zwycięstwo. Następnie mieliśmy okazję być świadkami wywiadu w ringu z Romanem Reignsem. Widać, że W W E nie chciało udawać, że wszystko jest ok, ponieważ pierwszą rzeczą, o jaką Michael Cole zapytał Romana, było, jak dziwnie czuł się podczas wejścia do pustej areny. Roman przyznał, że wrestling bez fanów to nie to samo. Następnie przeszli do tematu WrestleMania i walki z Goldbergiem. Roman stwierdził, że Goldberg jest part-timerem, a on walczy cały czas i pracuje bardzo ciężko. Wszyscy mówią o walce Spear versus Spear, jednak różnica między Romanem i Goldbergiem jest taka, że Reigns zna inne ruchy i nie musi opierać swojej całej kariery na jednej akcji. Na końcu The Big Dog stwierdził, że w main evencie WrestleMania pokona Goldberga i odbierze swój tytuł Universal. Kolejną walką na gali było starcie między Danielem Bryanem a Cesaro. Starcie to wynikło z pewnego spięcia, do którego doszło na zapleczu między Danielem Bryanem i Drew Gulakiem, a Samim Zaynem, Shinsuke Nakamurą i Cesaro. Daniel powiedział, że chce się uczyć od Gulaka i wtedy ekipa nowego mistrza interkontynentalnego, Samiego Zayna, zaczęła się z niego wyśmiewać, co zaowocowało w taką właśnie walkę. Starcie wygrał oczywiście Bryan, a po walce został zaatakowany przez Nakamurę i Zayna. Gulak chciał ruszyć mu na pomoc, jednak ostatecznie został brutalnie zaatakowany przez ekipę Zayna i Bryan musiał ratować sytuację. Pojedynek stoczyli również King Corbin i powracający po prawie roku Jeff Hardy. W czasie tej walki na komentatorce znajdował się Elias, który rozpraszał Corbina, co doprowadziło do jego porażki. Czyżby Corbin versus Elias na WrestleMania? Wiele na to wskazuje. Show zakończyliśmy wywiadem Johna Ceny w ringu. Został on zapytany, co sądzi na temat tego, że Bray uznał go za winnego narodzin Fienda. Cena uznał, że to są tylko wymówki. To, że pokonał Wyatta sześć lat temu na WrestleMania, nic nie zmienia, bo to wciąż wina tylko i wyłącznie Braya. John przegrywał ważne walki wiele razy, ale nigdy nie został zakopany, bo to wszystko kwestia nastawienia. John został zapytany, dlaczego przyjął wyzwanie Fienda, na co odpowiedział, że chce zrobić to, czego nie zrobił sześć lat temu, czyli zakończyć egzystencję najbardziej przehypowanego i przecenianego zawodnika w historii W W E. Wtedy pojawił się sam Bray Wyatt, jednak nie Fiend, a ten sweterkowy Wyatt z Firefly Funhouse. Powiedział, że mimo wielu przykrych słów, dobrze jest znów widzieć Johna. Jednak wiele z tego, co powiedział, mija się z prawdą. Sześć lat temu na WrestleMania Cena zabrał Wyattowi coś ważnego. Bray po tej porażce zaczął słyszeć w głowie różne głosy i próbował je ignorować, ale to nic nie dawało. W końcu postanowił posłuchać tych głosów i dzięki temu jest tu, gdzie jest. Na WrestleManii Ceny nie czeka walka, tylko rzeźnia. I to on sam to sobie zgotował. I tymi słowami zakończyliśmy show. A jeśli zastanawiacie się jeszcze, czy warto oglądać to SmackDown, to powiem wam, że dla Triple H'a na komentatorce warto, bo to, co on tam czasami robił, było po prostu świetne. A które show podobało wam się w tym tygodniu najbardziej? Czy mimo wszystko czujecie jeszcze hype na WrestleMania? Dajcie znać w komentarzach. Z naszej strony to już tyle, trzymajcie się i cześć.